Witam serdecznie w Myślęcinku, w budynku akwarium i terraria. Chciałbym dzisiaj opowiadać troszeczkę o naszym głównym bohaterze, jesiotrze. Jesiotr jest to jedna z najstarszych ryb występująca na świecie. Aktualne, aktualny jej wizerunek określony jest gdzieś na dziewięć tysięcy lat temu, także jest to ryba bardzo stara, a genotyp tej ryby pochodzi aż z epoki dinozaurów. Od tego czasu ta ryba zaczęła się nam rozwijać. Mamy kilka głównych gatunków jesiotra: jesiotr zachodni, jesiotr amerykański, ostronos, jesiotr syberyjski czy jesiotr rosyjski. Pochodzenie nazwy związane jest bezpośrednio z występowaniem tej ryby w naturze. Niestety nasz jesiotr bałtycki na dzień dzisiejszy uważany jest za gatunek wymarły. Najprawdopodobniej jesiotr bałtycki był bardzo blisko spokrewniony z, jesiotre, z jesiotrem ostronosem. Ostatni żywy gatunek, ostatni żywy osobnik jesiotra bałtyckiego został złapany w Estonii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. W Polsce ostatni przedstawiciel tego gatunku został złapany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, także widać, ryba ta została całkowicie wytępiona z naszych wód. Głównym, główną przyczyną tego faktu jest to, że ryba osiąga roz-, wiek rozrodczy dopiero po czternastym roku życia. Największy osobnik złapany jesiotra, jest to jesiotr amerykański, osiągnął masę osiemset szesnaście kilogramów i długość bliską sześciu i pół metra, także ryba bardzo duża, niegdyś o znaczeniu gospodarczym. W tej chwili praktycznie na całym świecie jest pod ochroną, czasami pod całkowitą ochroną, czasami zmniejszoną ochroną. Nasz ostronos bałtycki był nieco mniejszym przedstawicielem tej rodziny. Osiągał gdzieś dwa, dwa i pół metra długości, jednak to wszystko są w tej chwili szacunkowe wielkości z racji tego, że tej ryby po prostu nie ma. Uważana w Polsce jest za rybę całkowicie wymarłą. Budynek akwarium terrarium został oddany do eksploatacji w listopadzie ubiegłego roku. Czas realizacji od projektu trwał około dwa lata. Na bazie projektu uczestniczyliśmy w tym od podstaw, nieustannie nanosiliśmy na bieżąco różnego typu poprawki, drobniejsze, większe, aby osiągnąć obecny stan rzeczy, czyli poziom, no, moim zdaniem bardzo dobry.